Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do filmiku z ogródka. Mamy tutaj ładną pogodę, jak widać słoneczko tam nam gdzieś tam, gdzieś tam, o, tam nam zachodzi, ale ładnie tutaj świeci. Będziemy sobie przygotować, o, już mi tu nawet komary gonią, przygotować pole pod czosnek. Jak widzieliście z filmiku, sadziłem czosnek w domu zimowy, bo nie zdążyłem i jest naprawdę, o, tam go widzicie z tyłu, jest naprawdę duży. Wyrosnął troszkę, już mi się zaginają te końcówki, więc czy chcę, czy nie chcę, muszę go ładować do ziemi, żeby dostał słońca, żeby troszkę ożył. Mam tutaj takie paletko, jak widzicie, tutaj całe z ziemi. O, tak może lepiej widać. Mam skopane, teraz muszę go kopaczką troszkę skopać, z, zmiękczyć tą ziemię i będziemy sadzić. Będziemy używać również do tego, tutaj będziemy dawać, tak jak widać, kartoniki. Będę sadził na kartonach, ale żeby nie rozkładać żadnej tkaniny czy coś, będę próbował na kartonach, żeby te chwasty mi tak nie przerostywały, bo tutaj była trawa. Nie wiem, czy widzicie, zaraz wam pokażę. Tutaj była trawa, jest to czysta trawa skopana i na tym będę sadził czosnek. Nie dałem sobie obornika, nie miałem kiedy dać obornika, teraz nie będę dawał, bo po prostu już nie zdążę. Spróbuję na ten karton położyć po prostu obornika trochę i podczas podlewania niech on sobie wpływa w dół. Spróbuję coś takiego zrobić, zobaczymy, jak to się zachowa. Tak przez cały rok go zostawię, niech sobie leży na górze. Niekiedy będziemy tylko dokładać więcej, żeby na tym kartonie to było. E, dobra, moje czoski, zaraz wam pokażę, jak wyglądają czoski. Albo pierwsze wam pokażę, to moje paletko wam pierwsze pokażę, jak to wygląda.
No to tak, zobaczcie, mamy pierwszy rząd posadzony. W sumie nie pierwszy rząd, tylko pierwszą paletkę wysadzoną. Tak to wyszło. Już trochę dziwny, dziwna jakość, bo jest już, już słońce zachodzi, już się ciemno robi, więc patrzcie, jak, jak się ciemno robi, więc już jest tak ciemno w sumie. O, no teraz to w miarę realnie widać trochę ciemniej, ale tak to mniej więcej. O, dobra. Zjaśnij się sobie. Tak to mniej więcej wygląda. Posadzone w miarę tak, nie wiem, tak na oko piętnaście centymetrów. Tutaj, tutaj będę chciał położyć właśnie ten karton, tak, z tej strony i tutaj z tej. No i tu sypać ten obornik, na to sypać i zobaczyć, co się będzie działo. I temu tak dosyć. Tu jeszcze zobaczymy, czy jeszcze coś pomiędzy nie posadzimy, bo jest bardzo dużo miejsca, więc można będzie coś pomiędzy posadzić. No dobra, to ja idę po następną paletkę i wysadzam. Mamy tego cztery paletki, po czterdzieści chyba sztuk. No to troszkę tego mamy do wysadzania. Tam jeszcze mamy nieskopane całe, więc jak całe pokopiemy wszystko, no to myślę, że tak do połowy wyjdziemy jedna, dwie. No myślę, że do połowy się zmieścimy, że jeszcze na cebulkę będzie spokojnie miejsce. Dobra, lecę po następne paletki. Tak, już trochę słabo widać, bo mamy dosyć ciemno, ale zobaczcie, posadziłem cztery paski, raz, dwa, trzy, cztery i następne jeszcze mam do eksperymentu. Namieszałem nawóz z miedzianem. Będę w tym maczał korzenie. Zaraz wam pokażę. Bierzemy tak i tutaj zamaczamy w tym korzonki i będę tak to sadził. I będę sadził do ziemi. Zobaczymy, czy będzie jakiś inny efekt między tymi, które zamoczamy w tym, a tymi, które są normalnie posadzone. Więc mamy cztery rzędy i myślę, że tu cztery albo trzy rzędy. Myślę, że trzy rzędy powinny wyjść tego właśnie z tym, z tym nawozem i z miedzianym. Zobaczymy, co z, te, co z tego będzie. No dobra. No to tutaj sadzimy. To myślę, że tutaj tyle wystarczy. Tego, co mam tu skopane. Nie, no nie, dobra, nie braknie mi. Tu będę musiał dokopać dwa rzędy. Tutaj zrobię jeden, dwa. Trzeci będę musiał dokopać, więc sobie dokopię. Dokopię, ale tego już wam nie będę nagrywał, bo już jest bardzo ciemno.
Zobaczcie sobie, tak wygląda po krótkim czasie posadzeniu, tak myślę już dwa tygodnie to gdzieś tutaj jest posadzone. Nie, może nie dwa tygodnie, może nie całe dwa tygodnie. Jest to tutaj posadzone. Niektóre fajne, zielone, niektóre troszkę mróz się im dopiął. Jak widać tutaj troszkę wzięło mrozu, bo troszkę zmroziło. No zobaczymy, czy to się w ogóle od e, podźwiga, czy się nie podźwiga. Najwyżej go zetnę i niech rośnie sobie na nowo. E, tutaj dosadziłem sobie e, czosnek harnaś jary. Dwa rzędy sobie zrobiłem czosnku jarego. E, I tak szczerze wam powiem, e, ten miał być zimowy, a widzicie, że go wzięło, nie? Chytło go. A mam, gdzie brat posadził jary na jesień i normalnie teraz mu rośnie wszystko, przezimował bez niczego. Więc chyba czosnku nie ma znaczenia, czy się posadzi na wiosnę, czy na jesień, i tak tak samo rośnie. No mój był, mój był sadzony w domu, więc był w temperaturze pokojowej, później był zimniejszej i dlatego przymrozek się mu dał znak. Jeżeli jest posadzony zaraz do gruntu, choćby w środku zimy czy na wiosnę, to się mu nic nie dzieje. No temu niestety się dostało, więc zobaczymy, czy ożyje, czy nie ożyje. Na razie zostawiamy taki, zobaczymy, co z tego będzie. No i jak widzicie, jest ciemno, nie będę przeciągał, bo już i tak za bardzo nic nie, nie zobaczycie. Zapraszam do subskrybowania, oglądania moich filmików i, i oczekiwania tego, co się będzie działo z tym czosnkiem, który za, zamoczałem tutaj w tym nawozie i miedzianie. Zobaczymy tak za miesiąc, za dwa, jak się zacznie podnosić, jak zacznie jakieś deszcze spadną porządne, co tu wody naleje, co się z tym będzie działo, które się podniosą, które nie. Możliwe, że go spali, że za mocno dałem, bo miedzianą tak, tak zdrowo, zdrowo sypnąłem, więc zobaczymy, co z tego będzie. A na razie cześć Wam, do następnych odcineczków.